Dzień dobry. Dużo się w kontekście A I mówi o zabieraniu pracy i w ogóle zmianach na rynku pracy. Więc dzisiaj trafiłem na ciekawy artykuł na ten temat w B B C. E, W jednej z takich branż, w której e, to zjawisko może być dość silne, czyli według tytułu w księgowości, aczkolwiek w samym artykule jest więcej mowy o audycie, no ale mniej więcej powiedzmy, że branża jest e, ta sama. Więc pierwsza taka ciekawa rzecz, o której w sumie sam nie pomyślałem, o której ten artykuł wspomina, to jest to, że te osoby, które w tej chwili wchodzą na e, rynek pracy właśnie dotyczący na przykład księgowości, które teraz przechodzą różne certyfikacje, szkolenia i tak dalej, to jest pierwsze pokolenie, dla którego używanie narzędzi takich typu A I jest czymś naturalnym i które mają to w ramach pewnego rodzaju szkoleń i wdrażania i które nie robiły księgowości bez tych narzędzi. Więc może to być dość e, duża e, zmiana w ogóle w sposobie prowadzenia księgowości. Tutaj jest właśnie też między innymi taki wywiad z młodym księgowym. E, Natomiast to, co tutaj dalej zwróciłem uwagę, próbuję właśnie ten fragment odnaleźć, to są wyliczenia e, K P M G, że według nich e, zespoły do audytu zrobią się mniej więcej o czterdzieści procent mniejsze ze względu na e, wydajność e, właśnie nowych narzędzi, które sprawią, że aż tyle osób nie będzie w tych zespołach potrzebnych. Mm, Artykuł zwraca też uwagę, to jest właśnie tutaj, więc tam gdzieś pominąłem ten fragment o zmniejszających się zespołach, że ostatnie lata e, w księgowości to były lata dość takich spektakularnych kar i różnych porażek finansowych. Tutaj jest między innymi właśnie taki przykład też K P M G, które zapłaciło e, karę półtora miliona funtów. E, No i oczywiście to też jest e, w tym kontekście, że sztuczna inteligencja może być takim trochę audytem audytu, prawda? I pewne rzeczy sprawdzać w tle, a niekoniecznie wykonywać tylko pracę za kogoś. Em, Dalej. E, Pomimo tych obaw, które wiele osób ma, że właśnie sztuczna inteligencja zabiera pracę, to gdzieś tutaj dalej mieliśmy takie dane, y, że o, to jest chyba tutaj, nie, wyżej było. W każdym razie, że ofert pracy w tej branży znacząco przybywa. Tam była Liczba chyba gdzieś coś około czterdzieści procent. No nic nie będę w tej chwili szukał. A tutaj są wyniki, czy skrót taki wywiadu z pracownikami. osiemdziesiąt sześć procent osób uważa, że narzędzia A I pomagają skrócić powtarzające się zadania i osiemdziesiąt trzy procent woli pracować w firmie, gdzie narzędzia A I są wykorzystywane. To mi się też przypomina taka ciekawa historia, którą kiedyś usłyszałem od znajomego. Nie jestem pewien, na ile ona jest, powiedzmy, poufna, więc nie będę na razie mówił, kogo ona dotyczy. Może później napiszę w opisie, ale on sprzedał takie narzędzie trochę w stylu A I, gdy jeszcze A I nie było, powiedzmy, modne ładnych kilka lat temu, do pewnego niemieckiego banku w taki sposób, że bank właściwie wprost chyba mu nic nie zapłacił, natomiast bank oferował to narzędzie swoim pracownikom, odbierając im bardzo niewielką część ich pensji, jeżeli się zgadzali, i przekazując tą niewielką część pensji twórcy tego narzędzia, właśnie jako takie wsparcie, powiedzmy, obliczeniowe, a nie A I. I podobno się to zrobiło bardzo popularne. Duża część pracowników tego banku chciała z tego narzędzia korzystać, rezygnowała tam z jakiegoś niewielkiego fragmentu swojego wynagrodzenia, żeby tą pracę wykonywać płynniej, przyjemniej i spokojniej. Więc zobaczymy, jak to się będzie działo z A I, pracami, także pracami z księgowości. Póki co pozdrawiam wszystkich księgowych, zwłaszcza że jak pewnie większość osób wie, Kraków księgowością stoi. Miłego dnia, pozdrawiam.